Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie film o playoffach w League of Legends. Po prostu kiedy, gdzie, kto z kim. Także to wszystko dowiecie się w tym filmie. Także jeśli interesuje Was ten temat, to posłuchajcie. Playoffy zaczynamy jutro, czyli dokładnie ósmego sierpnia. I od czego zaczynamy? E, najpierw takie jeszcze ogłoszenie sponsorskie. E, finały są dwudziestego trzeciego sierpnia i będzie można je oglądać w Multikinie w sześciu miastach. W Gdańsku, Krakowie, Poznaniu, Szczecinie, Warszawie oraz Wrocławiu. Ja oczywiście będę we-, w Krakowie. Um, i to jest to Multikino, które znajduje się mm, przy Aquaparku albo przy Bora Komorowskiego. Jeśli ktoś jest z Krakowa, to się orientuje. Także można mnie tam spotkać. Będziemy razem oglądali w kinie. Jeśli ktoś chce wpaść, zapraszam. Można, można się przywitać, pogadać, zbić piątkę, takie sprawy. E, zaczynamy szesnasta trzydzieści, także zapraszam. E, druga sprawa jeszcze. Um, jutro, czyli ósmego, czyli pierwszy dzień playoffów, jest też mała impreza, czy impreza, jak to nazwać? Jest to Bar of Legends, czyli po prostu oglądanie Ligi Legend w barze. Także jeśli ktoś, tutaj raczej jest to dla starszych, bym powiedział, chociaż jest to w sumie o siedemnastej, więc może, może nie powinno być problemu, jeśli ktoś jest młodszy, żeby też wpadł. Um, także te dwie informacje oczywiście będą w, pod tym filmem, także jak coś, ja na tych dwóch imprezach będę, także jeśli ktoś jest z Krakowa, zapraszam po prostu. E, tutaj będą dwa pierwsze, dwie pierwsze bo piątki, czyli to oraz to. Nie, to jednak. Także, także będą fajne, fajne spotkania jutro. I tutaj będą finały. Także bardzo fajne, fajne evenciki, na które oczywiście, e, zapraszam. Teraz o co grają? E, grają pierwsze miejsce. Ten, kto wygra finały, automatycznie kwalifikuje się na Mistrzostwa Świata, które odbędą się już w październiku, także te dwa miesiące. Także pierwsze miejsce wygrywa automatyczną kwalifikację oraz pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Także też tutaj są pieniążki na szali. pięćdziesiąt tysięcy za pierwsze miejsce, dwadzieścia pięć za drugie, piętnaście i dziesięć za trzecie i czwarte. Tak to działa. Następnie do zebrania są jeszcze punkty. Także tak jak mówiłem, pierwsze miejsce automatycznie jedzie na Mistrzostwa Świata. E, drugie miejsce będzie <clears throat> drugie miejsce będzie na zasadzie E, znaczy druga, druga drużyna, która będzie jechała na Mistrzostwa Świata, będzie jechać tam na zasadzie ten, kto będzie miał najwięcej punktów z obu sezonów, bo to jest, teraz mieliśmy sezon letni, wcześniej był sezon, e, sezon tak zwany jesienny. Także ta drużyna, która zdobędzie najwięcej punktów, ta wjeżdża jako druga do, na Mistrzostwa Świata. A trzecia drużyna, e, to będzie jeszcze jeden turniej, ale o tym myślę, że zrobi jeszcze kolejny film, także tutaj teraz się nie będę zagłębiał. Także tak to wygląda ogólnikowo. Teraz opowiem każdy, każdy, każdy mecz i co myślę, kto wygra, na kogo patrzeć, jakie tam zmiany w składzie, czy coś w tym stylu. Także sobie o tym chwilkę, chwilkę podogadam. Na początku za, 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 zacznę oczywiście od Europy, bo, bo jesteśmy z Europy, więc chyba trzeba bardziej się Europą interesować. Także pierwszy dzień, ósmy, e, ósmy sierpień o siedemnastej zero zero czasu polskiego. Zaczynamy H dwa K kontra Giants Gaming. H dwa K ostatnio średnia forma, raczej bym powiedział. Ostatnio więcej przegrywali niż wygrywali, no ale mieliśmy dwa lub trzy tygodnie przerwy bodajże od splitu. Także no wiecie, każda drużyna teraz na pewno dużo trenowała, także ciężko, ciężko tutaj brać pod uwagę ich, ich wyniki w ostatnich tygodniach splitu, no bo teraz na pewno musieli spiąć, spiąć dupę, że tak powiem, żeby, żeby dobrze zagrać. I będą grać na Giants Gaming, które no Giantsi to różnie, różnie lubią zagrać, także... A, a przypominam, że to są oczywiście B O piątki, czyli chodzi tutaj oczywiście o to, że trzeba wygrać trzy mapy. To są, to są właśnie tak zwane B O piątki, jeśli by ktoś nie wiedział, o co chodzi. Także to trzeba zrobić na przykład trzy zero albo trzy jeden albo trzy dwa. Wtedy drużyna wygrywa i przechodzi dalej. Także to będzie w, e, sobotę, tak? Tak, sobotę. E, o siedemnastej. E, następnie o dwudziestej pierwszej w sobotę przechodzimy do Ameryki, gdzie będzie Team Impulse kontra Team Dignitas. Także też ciekawy mecz. Team Impulse w dogrywkach ostatnich całkiem ciekawie się zaprezentował. Także Impulse dobrze wygląda. Dignitas trochę słabiej ostatnimi czasy. Wcześniej tam w środku splitu bardzo dobrze wyglądali, ale pod koniec coś już coś upadali, więc no zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie Dignitas. Ja osobiście trzymam kciuki za Impulsów. Bardziej po prostu wolę tą drużynę. A co do Europy, yy, trzymam kciuki za H dwa K. Aha, i co do... Nie, to... Nie, nie, nie. No, trzymam kciuki co do H dwa K po prostu. Także tak wygląda nasza sobota. Najpierw Europa, później Ameryka. Kończymy gdzieś tam po północy, coś takiego. Tutaj jest przewidziane, że będą cztery godziny w Europie, więc później pewnie też przewidziane, że cztery godziny będziemy w Ameryce. E, oczywiście na Bar of Legends wszystko to Będzie pokazywane. Dalej, niedziela, Unicorns of Love kontra Roccat. Nasz Roccat, że tak powiem. Tutaj od razu wyprzedzając pytania, niestety nie będę komentował tego spotkania, ponieważ Dis jest na wakacjach, więc no niestety przepadnie nam taki, taka fajna B O pięć. No niestety, zobaczymy, może damy radę, jeśli przejdziemy dalej z fanatykami skomentować. Zobaczymy, ale jeszcze nic nie obiecuję. Także Unicorns of Love kontra Roccat. W Unicorns of Love była zmiana dżunglera. Już tam Kikis odszedł, jak mogliście pewnie wiedzieć. Później grał tam Gilius przez dwa tygodnie, ale to było tylko zastępstwo. I wrócił tam, czy wrócił, doszedł tam Horo. Horo, którego możecie kojarzyć z drużyny o nazwie Millennium. Kiedyś grali w L C S-ach, niestety wypadli. Horo jest Koreańczykiem i, i był całkiem, całkiem niezły, także zobaczymy, jak Unicorns of Love z nowym junglerem się pokaże w playoffach. Roccat ostatnimi czasy pokazał się całkiem ok, także trzymam kciuki mocno za Rockatów, mam nadzieję, że wygrają. E, no i dalej e, w półfinałach, aha, e, nie, nie półfinał, jeszcze Ameryka. Ameryka w niedzielę o dwudziestej pierwszej, tak samo jak ten, cztery godziny po Europie. Team Solomid kontra Team Gravity i to będzie, to będzie dobry mecz, aczkolwiek Team Solomid w ostatnich tygodniach no trochę podupadł. Strasznie, strasznie słabo im szło, także miejmy nadzieję, że w ostatnich, w tych ostatnich dwóch czy tam trzech tygodniach się ogarnęli po prostu i pokażą, pokażą, że jednak potrafią grać, prawda? I kontra, kontra Gravity będą grali, które... Ja osobiście jestem dużym fanem Gravity, bardzo fajnie, podoba mi się ich styl gry po prostu, także tutaj trzymam kciuki za Gravity, bo jak pewnie już mnie znacie, jeśli chodzi o Amerykę, ja tak średnio za Team Solomid przepadam po prostu, więc trzymam kciuki za Gravity tutaj, nie będę oszukiwał. Ok, przechodzimy do półfinałów. Półfinały są od piętnastego sierpnia, czyli oczywiście tydzień później, sobota oraz niedziela. Zaczynamy od meczu Origen kontra wygranym z tego, tego meczu. Origen, tak samo jak niektóre tam zespoły, też w ostatnich tygodniach nie za bardzo się popisywały. Także no tak samo liczę na to, że jednak się ogarną w te, te dwa tygodnie, zaczną konkretnie trenować. Jeszcze ostatnio były jakieś problemy ze sponsorem od Origen, że jakieś tam, jakieś tam machlojki robili, także cholera wie. I tak samo jeszcze nowego sponsora pozyskali, jakim jest Azubu. Także, e, także, także, także takie tam sprawy poboczne. Raczej, raczej nieważne, ale, ale nie wiadomo, czy ma to jakiś wpływ. E, także Origen, siedemnasty, piętnasty sierpień kontra Giants albo H dwa K. Także ja osobiście myślę, że jeśli wygra H dwa K, to myślę, że H dwa K może grać o, ograć Origen. Ale jeśli Giants ogra H dwa K, nigdy nie wiadomo, prawda? To myślę, że Giantsi mogą ograć Origenów. Takie mam wrażenie. Więc takie są moje tutaj przewidywania. E, no i później, później przechodzimy do Ameryki, gdzie czeka C L G, moje ulubione oczywiście, e, które będzie grało na Team Impulse ora-, e, albo Team Dignitas. E, no i os-, oczywiście, e, oczywiście jestem za C L G, mam nadzieję, że dojdzie do finałów i pojadę na Worldsy w końcu. E, ale tak jak mówiłem, trzymam kciuki za Impulse, e, które też bardzo lubię, no i później właśnie C L G będą grali, więc no tutaj dylemat, no bo lubię właśnie Impulsów, lubię Counter Logic Gaming, więc no zobaczymy. No nic, dwudziesta pierwsza, sobota, będzie, będzie raczej dobry meczek. Zobaczymy, jak C L G w playoffach, y, bo jak ludzie śledzą, to wiedzą, że C L G w playoffach zawsze, no nie będę oszukiwał, daje dupy po prostu. Także zobaczymy, czy w tym roku się ogarną i zagrają dobrą Ligę Legend. Zobaczymy. Dalej, wracamy do Europy. Półfinał Fnatic, które zagrało idealny split, bo osiemnaście zero, żadnej przegranej. No, także <laughs> będą grali na Rockatów albo Unicorns of Love. Mm, no i, e, Unicorns jak gdyby w, w, w składzie z Kikisem pokazali w ostatnim splicie, że potrafili grać na Fnatic. No ale... No ale, no ale, no nie wiadomo, no Fnatic teraz jest po prostu niezwyciężony. Aczkolwiek w tych meczach niektórych pokazywali, że, że, że nie są niezniszczalni po prostu, że popełniali błędy. Także kto wie, jak będą wyglądali w B O pięć po prostu. Zobaczymy. Osobiście raczej myślę, że Fnatic oczywiście wygra. Nie, nie jest to raczej dużym, e, zaskoczeniem, prawda, że trzymam kciuki za Fnatic. Znaczy może nie trzymam kciuki, bo trzymam kciuki za Roccat, chciałbym, żeby to wygrali i pojechali na Worldsy, ale raczej po prostu Fnatic myślę, że to wygra po prostu. E, także tak to wygląda. Półfinał to jest, e, niedziela, szesnastego sierpień o siedemnastej zero zero. Dalej Team Liquid, również drużyna, którą lubię. Tutaj wyjaśnię wam, dlaczego lubię Impulse i dlaczego lubię Liquid. To dlatego, że jestem wielkim fanem S K T z sezonu trzeciego, a w Team Impulse grało, grał Impact, e, który gra na topie w Impulsach, oraz w Liquidach gra Piglet. Dlatego też po prostu lubię te dwa zespoły, dlatego, że jestem wielkim fanem S K T od trzeciego sezonu po prostu. E, także Liquid kontra Gravity lub Team Solomid. E, no i tutaj może być różnie tak naprawdę. Tutaj może być bardzo, bardzo różnie i nie wiem, czy Liquid da radę w B O pięć z Gravity czy Team Solomid. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy właśnie, jak Team Solomid będzie wyglądał. Czy, czy już tam naprawią swoje błędy po prostu. Także dwudziesta pierwsza, niedziela. Może być ciekawa B O pięć, także myślę, że warto, warto zobaczyć.
E, dalej, tydzień później, czyli dwudziestego drugiego sierpień, siedemnasta zero zero, mecz o trzecie miejsce. Trzecie miejsce tutaj, jak pokazywałem, jest warte pięć tysięcy dodatkowe, plus więcej punktów o trzydzieści, także te punkty mają znaczenie, więc ten mecz nie będzie, że tak powiem, o nic, tylko będzie warto po prostu wygrać ten mecz, także zobaczymy, kto tutaj, kto tutaj wyląduje po prostu. No i finały. Tutaj oczywiście jest to samo w Ameryce. Później... A, tutaj co ciekawe, patrzcie. O, o północy dopiero tam? O północy zapowiedzieli, że będą w Ameryce. Czyli sześć godzin przewidują? Nie no, może będzie po prostu przerwa. A trochę głupio, że tak o północy będą zaczynać, bo to ciężko będzie obejrzeć. No zobaczymy. E, no nic, o siedemnastej w niedzielę <clears throat> finały. Tak jak mówiłem, multikino od szesnastej trzydzieści. Ja będę w Krakowie. W innych multikinach będą jeszcze inne osoby związane z League of Legends, także, także to się dowiecie, zgaduję, że od nich, bo nie wiem, czy mogę mówić o tym, kto gdzie będzie. Także różne osoby będą w różnych miastach po prostu, które są związane z League of Legends. Także finały siedemnasta zero zero. Wiadomo, jak mówiłem, ten kto wygra, ten jedzie na finały, znaczy mistrzostwa, mistrzostwa świata, czyli po prostu finały, prawda? Także jest o co tutaj walczyć. No i zobaczymy, kto tam po prostu wyląduje. No i pięć godzin później przenosimy się do Ameryki, gdzie również będzie to samo. I tak się zastanawiam, tak się zastanawiam, czy to czasem nie będą, jakby puścili te finały amerykańskie w tym, jeszcze w Multikinie? Kurczę, szczerze wam powiem, że nie wiem, ale się mogę dowiedzieć. Także później wam to w adnotacji dopiszę, dobra? Bo na tą chwilę, gdy nagrywam, dopiero teraz na to wpadłem w sumie, że to może być z obu. Także dam wam znać w adnotacji po prostu, czy to Multikino robi po prostu i Europę, i, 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 i Amerykę. Chociaż jest tutaj napisane E U L C S, więc chyba nie. Ale fajnie było, jakby zrobili Amerykę również, ale ciężka sprawa, wątpię, żeby coś takiego zrobili. Ale byłoby mega. No nic, także... Także to by było na, na tyle z playoffów. Osobiście liczę na to, że Roccat dobrze zagra i C L G. Takie są moje, wiecie, oczekiwania. Po prostu na tych liczę. E, oczywiście jeśli chodzi o stream, no to Twitch T V slash Riot Games. Jak zawsze będą te wszystkie streamy. Ewentualnie u mnie na streamie też pewnie będę je po prostu hostował, także jak coś na mój stream też po prostu można wpaść i można po prostu w, w dobrym gronie obejrzeć. Także jak coś, zapraszam również na mój stream podczas tego, jeśli macie tylko ochotę oglądać to w, Polskim gronie, czy jakkolwiek to nazwać. Także to było na tyle. E, Jeśli macie jakieś tam pytania, albo jeśli chcecie porozmawiać na ten temat, zapraszam oczywiście do komentowania. Przedstawcie swoje typy, jak uważacie, czy, czy kto gdzie wygra i tak dalej i tak dalej. Chętnie, chętnie poczytam. Także dziękuję za oglądanie. E, Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli kogoś to interesuje z waszych znajomych, podeślijcie po prostu materiał dalej. I tyle. Także dziękuję za oglądanie i hej.